Mam nadzieję, że będzie, będzie silniejszy, ale też mam nadzieję, że e, będzie silniejszy też jako zespół, jako, jako ten taki team spirit będzie e, funkcjonował bardzo dobrze i, i nie zapeszajmy, ale jak na razie idzie ku dobremu. Nie ma tych turniejów, które były co roku. E, niestety z przyczyn organizacyjnych zostało ono odwołane. E, I, i drużyny skupiły się na pojedynczych sparingach bądź, bądź dwumeczach, także są na pewno e, troszeczkę utrudnione jakby e, te mecze towarzyskie, chociażby ze względu na to, że nie ma udziału kibiców. I ten taki przedsmak tego, co będzie w lidze, troszeczkę jest zamazany. Natomiast każdy stara się poradzić sobie w tej sytuacji jak najlepiej, także my jesteśmy też poumawiani na mecze towarzyskie, na dwumecze. Jest tego trochę, także myślę, że każdy zespół w miarę możliwości tam zadbał o to, żeby jak najlepiej sobie poradzić w tej sytuacji. To już nie jest pierwszy rok, że zaczyna się ten jakby, tak, że tak powiem, dystans troszeczkę zamazywać i w miarę możliwości inne zespoły też się wzmacniają. Na pewno ma na to wpływ wiele czynników i, i dobrze, bo najważniejsze, żeby ta liga była w miarę wyrównana, co będzie gwarantowało nam wyższy poziom rozgrywkowy, także ja się z tego bardzo cieszę i mam nadzieję, że tak będzie szło co roku ku, do, ku lepszemu. Będzie dużo meczów sparingowych, dużo grania, ale już stricte praca skup- skupiająca się przede wszystkim na grze zespołu, na, na jakichś tam systemach, które chcemy sobie opracować i, i już bardziej idziemy w kierunku zgrywania się szóstkami.